We've got our access to Blume H Q now.
Damn. I'm sorry I doubted you.
Why would you doubt me?
I'm a realist. Listen, I'm coding a dirty little virus to erase me from their system. Damn, I'm good.
And then I waltz into Blume with my access and your code. What's security like?
Oh, good point. You might call it thick?
Yeah, well, let's thin their numbers then. You tracking any of their truck deliveries?
Of course I am.
Send me the routes and let me make some noise.
Cześć, siemano, z tej strony Vuhaj. No, jak widzicie, dawno nie było filmików. Osoby, które śledzą ten, tą serię, tę serię? Tę serię. No, bywa. Miały być częściej, nie ma. Ech. Właśnie, modowałem grę, a później przyszła aktualizacja, która zniszczyła tą... Wow, chcę takie drzwi. <laughs> Ej, zajebiste. <laughs> Która zniszczyła ten mod. Niestety. I teraz dzisiaj jak odpaliłem, to też była... Też była jakaś aktualizacja. Tu mogę, ej, tu mogę coś kupić, bo to jest chyba sklep z wybuchami. Czy ja w ogóle coś potrzebuję? Potrzebuję niestabilny yy, składnik chemiczny? Nie. Tu mam osiemnaście na dwadzieścia, to to nie. O tego mam mało. Aha, myszką, dobra. Nie, już więcej nie. Dzięki, ziomek. Policja mnie nie szuka. I dla tych, co nie pamiętają, w tym momencie wspo- wspra- <laughs> współpracujemy z T-Bonem, Niepowstrzymana siła. Lecimy.
The Pawnee Militia is made of security contractors. That means when they fuck up, they lose business. If I create some fuck-ups, they'll send more men. That means less of them at Blume.
Zniszcz konwój. O nie, są takie misje opcjonalne z tym konwojem. Masakra.
This guy's on a pretty direct path. Lots of opportunities for me.
Grałem w to chyba, nie wiem, kilka razy. No i generalnie muszę powiedzieć, że... Gdzie to jest? O, w mordę. Mam zniszczyć konwój, a ja nie ogarniam sterowania w tym momencie. Dawno nie jeździłem w tej grze. Ta, będę jechał tyłem.
Dobra, biegnę tam. Zmieniłem światła. Nie, i tego nie przejdę. Ja to gwarantuję wam, że ja tego nie przejdę za pierwszym razem. Hop. Jest to związane z tym, że ja nigdy tej, takich tych nie, nie przechodzę za pierwszym razem, tych konwojowych. Nie znam terenu w ogóle. Fajnie, że mnie tu wysłali. Czemu ja się zablokowałem na czymś, na czym, co później przejechałem normalnie? Żeby gra brała mnie za debila? Dobra, udało się. Czy mam coś zrobić? Zabij wszystkich, okej. A skąd oni wiedzieli, że to ja? LOL. Wychodzę. Ej, utknąłem. W ogóle miałem jakiś F... tryb F P S, a co to było? Ej, no. <laughs> Widzieliście? Widzieliście? What the fuck is this, nie? What the fuck? A, co to było? Prawdopodobnie mogli mnie wykryć, dlatego że ja sobie tam wjechałem, a ten samochód był przy, za nami w tym momencie. Wow. Aha, mam tą samą informację. I, i generalnie w konwojach jest tak, że między, między tym furgonem a, a furgonem, który jest konwojowany, a innymi pojazdami nie wolno w sumie wjeżdżać, bo oni wtedy jakoś tam uznają to za akt terroru. No i znowu mam ten widok cholerny. Dobra, tędy sobie podjadę. I ta myszka. To znaczy nie myszka, tylko generalnie sterowanie kamery. Oni sobie tutaj, a ja sobie ich tu przyblokuję. Dzień dobry. O kurde, nic nie widzę. Wrogowie są w pościgu. No i zlamiłem po raz drugi, ale generalnie tracę kontrolę nad, nad tym, jak strzelam. Nie wiem czemu. Nie mogę poruszać myszką. Tak jakby e, odrzut był tak mocny, że postać generalnie nie kontroluje tego.
Let's
To po co ja mam taką broń?
These guys are on a pretty direct path.
O! Zajebiście, Aiden. Fajnie. Fajnie, Aiden. Utknąłem, ej. Dobra, już nie. Biegnij, biegnij. No biegnij! No co on robi? Co, co to było? <laughs> Co to było? Widzieliście to? Co to było? <laughs> Co to było?
Dobra, biegnij. Dobra, zabiję go. Dobra, uciekam. Wow, wow, ale tym się jeździ. Generalnie to tym się nie jeździ. Wiem, wiem, wsiądę. F. Dobra.
Drive him off the road.
Ciekawe, czy to zadziała.
Circle around again. I lost sight of him.
No nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz. Kurde, G. Ale chamstwo, nie? Raptem tyle samochodów przejeżdża. Dobra, idzie sobie. Bo jest głupi. I oby taki był. Idź sobie.
Don't see him.
Hehehe. No dobra. Idź dalej. Tak, wyjdź z tego kółka. Ziomek, jakie to głupie.
Stand down. Call it off.
Zrobione. Wygrałem z grą tą misję. Tadam. Łoch. Masakra. Epic.
Okay, Blume doesn't know what hit him. We've got a window.
Damn. I wish I'd known you years ago. The things we could have done.
Don't worry. We'll do lots in Chicago. You got your virus ready for me?
More or less.
More or less?
More. It'll work. I think.
What does that mean? I'm walking into the lion's den.
Don't be dramatic. You reach their servers, this thing'll work.
And you're the legend Claire's been raving about.
The what? Uh, who?
Never mind.
No. Dobra, to by było na tyle z tej misji. Będzie pocięta jak ruskie emo. Zresztą sami zobaczycie. <laughs> Cześć.